Cześć, witajcie na kanale Niszczyciel Dzieciństwa. Dziś mam dla Was dwie teorie związane z anime One Piece. Dodam jeszcze, że żadna teoria nie jest mojego autorstwa. Po prostu je tłumaczę z innych języków na język polski. Pierwsza, Jewelry Bonney. Najstarsza córka Charlotte Lily. Jewelry Bonney jest córką Big Mom. Bonnie jest najprawdopodobniej najatrakcyjniejszą wersją Big Mom. Również podziela jej apetyt. W sposób podświadomy pokazuje podobieństwa do Big Mamy, jakie ją przypominają. Ma statek podobny do Cake Island. Teraz Bonnie ma 24 lata i jest z South Blue. Gol D. Roger zmarł 22 lata temu. Można bezpiecznie założyć, że Big Mama została jednym z cesarzy Jonkou lub przynajmniej stała się piratem. Przed lub w tym samym czasie Gol D. Roger stał się królem piratów. Big Mama mogłaby w tym samym czasie mieć dziecko Bonnie i zostawić ją pod opieką u innej rodziny na South Blue, by zostać piratem. Oto harmonogram, aby rozjaśnić. Charlotte Lilin, pirat, miała dziecko imieniem Bonnie w South Blue 24 lata temu. W celu wprowadzenia piractwa zostawiła Bonnie dziecko gdzieś w South Blue, gdzie Bonnie dorastała jako sierota, dopóki nie została przyjęta przez bogatą rodzinę szlachecką z Jewellery. W tym samym czasie, w czasach po śmierci Gol D. Rogera, Big Mama, która jest teraz piratem czołowym, miała inną córkę podczas podróży. Lola. Tak, Bonnie jest starsza niż Lola. Jeśli dobrze pamiętam, Lola jest niemal rówieśnikiem Nami. Lola, która urodziła się w Nowym Świecie, stała się piratem. Jak dobrze z tego co wiemy, to ona i jej własna załoga została złapana w Thriller Bark. Jewelry Bonney postanowiła zostać piratem, nieświadomie biorąc po matce. Po tym jak poznała Portgasa the Ace'a, wtedy on był podczas polowań na Czarnobrodego. Ace był jednym przyjacielem oraz interesował się nim podczas jej podróży. Jewelry Bonney zjadła owoc, wiek wiekowoc, powodem dla którego Bonnie płakała w czasie śmierci Ace'a, i to jest powód, dlaczego Bonnie nienawidzi Czarnobrodego. W swoim czasie bycia piratem została złapana przez Akainu, gdzie była ścigana za zagrożenie jej umiejętności, jakie stanowią dla światowego rządu. Po prostu powiedział, moc jest do wieku albo ludzi, siebie lub innych rzeczy życia wokół natury, w tym wyspy. Po prostu dotykając go, aby być bardziej jasne, Bonnie albo Revin lub do przodu żywotność. Wadą jest jednak Bonnie może tylko cofnąć wiek, coś lub kogoś bardzo starego lub bardzo młodego. Tak jak Akainu i Gorosei obawiali się Nico Robin i Frankiego, że są poważnym zagrożeniem dla światowego rządu, miała potencjał, by przywrócić z powrotem wyspę Ohara do istnienia.
Mimo że nie miała zamiaru tego robić. I choć nie może ożywić osobę, Bonnie, ożywiając wyspę, może ujawnić pewne dowody niewinności O'Hary, których rząd się obawiał. I nie, nie może ożywić starożytnego królestwa, ponieważ w przeciwieństwie do Hary starożytne królestwo jest zatopione pod wodą. I kolejną wadą jest to, że musi mieć na jedzenie, bo za pomocą swoich zdolności oddaje swoją energię dla tej osoby obiektu. Akainu był ostrożny potencjałem Bonnie. Pamiętaj, że w Marines dostał bardzo dobry zespół jednostki wywiadu. Osobiście przyszedł, gdy usłyszał, że Bonnie można podporządkować. Czarnobrody wie o jej wartości, z tego powodu zrobił z Bonnie zakładnika. W tym samym czasie, teraz, że wspomniałem o inteligencji Marines, Czarnobrody jest całkiem imponujący tym, że jest na niższym poziomie. Uwaga! Zakładając, że Ace polował na Czarnobrodego, w tym samym czasie Luffy stał się piratem. Możemy założyć, że zostawiła miasto, żeby podążać za Ace'em. Jednocześnie Luffy wypłynął. Powodem była uważana za debiutanta. A tutaj już druga teoria. Thatch żyje. Thatch. Facet, który zaprowadził Ace'a do jego ostatniej klęski i śmierci. Był jednym z najlepszych przyjaciół Ace'a na Moby Dick. Thatch znalazł owoc Yami Yami no Mi i mówi się, że został zamordowany przez Marszala Teacha, Czarnobrodego. Teraz grałem w Assassin's Creed Czarna Flaga i na drugi dzień okazało się, że Czarnobrody miał nazwisko Edward Teach, a drugi Edward Thatch, więc to dało mi do myślenia. Co zrobić, jeśli Thatch nie jest martwy? Wiem, że powiesz, że jego zwłoki zostały pokazane na podłodze, ale to było widoczne tylko w anime, a nie w mandze. Myślę, że to się nie stało, chcę coś usunąć przed wysunięciem mojej teorii. To jest po prostu ludzkie przypuszczenie i niczego nie twierdzę. Moja historia. Thatch był przyjacielem Ace'a we wcześniejszych latach na Moby Dick. On i Ace mieli przyjazne relacje. Myślę, że Thatch był zazdrosny o Ace'a. Myślę, że przed wyjściem Ace Thatch był ulubionym kumpanem Białobrodego z jakiegoś powodu lub możemy powiedzieć, że dostał więcej uwagi niż Ace. Znalazł owoc Yami Yami, znalazł i nie spuszczał z niego wzroku. Teraz byłoby to zbyt kiepskie, jeśli Oda tylko pokazuje mu owoc diabelski, nawet nie pytając go. Daje mu. Nie widzieliśmy go na żałobie lub jego grobie. Po zrobieniu tego Czarnobrody zostawił list i napisał, że zabił Thatcha i zabrał jego diabelski owoc. Ale faktycznie bierze, ale naprawdę zabrał mu tylko jego owoc. Thatch jest również D, według mojej teorii. On jest bratem Czarnobrodego Marshall D. Thatch. W ten sposób Oda tłumaczy, co się stało, co wydarzyło się w historii. Myślę, że jeśli on żyje teraz, jest prawdopodobnie dowódcą lub coś większego niż Czarnobrody. Co sądzicie o tych teoriach? Jeśli wam się podobały, dajcie łapkę w górę, suba, a jeśli się nie podobały, zostawcie komentarz lub łapkę w dół. Życzę miłych wakacji.